Wyobraź sobie, że grasz jako C T i masz za zadanie spuszować apsy B. Myślisz sobie, proste zadanie. Sprawdzasz po kolei każdą miejscówkę. Dla pewności sprawdzasz jeszcze, czy nie ma nikogo za tobą. Już prawie kończysz swoją misję, a tu nagle dostajesz kosę. Pewnie zadajesz sobie pytanie, gdzie on był? A no tutaj. No to teraz kolejne pytanie. Jak to możliwe? Na serwerze Utopia F P S dodali menu z rzeczami kosmetycznymi, gdzie możemy sobie ustawić na przykład efekty. No i myślę sobie, w sumie spoko, mamy te efekty i co z nimi? Ano mamy taką opcję, że możemy sobie je na przykład obejrzeć z trzeciej osoby, jak wyglądają. Tylko że troszkę ten plugin nie był dopracowany i ja nie używałem tej opcji do oglądania tych efektów, tylko do bugowania mapy. Kiedy inspektowaliśmy efekty, nasza postać zamarzała w takiej pozycji, w jakiej się znajdowaliśmy. Czyli jeżeli użyłem tej opcji na takiej wysokości, to tutaj już mogłem sobie chillować bombę do końca rundy. Chciałbym jeszcze podziękować użytkownikowi Żabka, który podesłał mi tę lukę w pluginie, a my lecimy już do odcinka.
Patrz, chodź apartów, czekaj.
Patrz to!
Hot dog, weź go, weź go tu, weź ich tu do tych apartów.
Czekaj, czekaj, czekaj! Patrz, patrz, patrz! Patrz, patrz, widzę go, widzę go! Czekaj, widzę go! O! Kurde. O. Nie, nie widzi, nie widzi mnie! Czekaj, nie widzi mnie! Nie wi- A, widzą mnie!
Zrobiłem graffiti o tobie. No narysowałem na ścia- na bloku graffiti.
Jak na bloku graffiti?
Rysowałem na bloku graffiti, żeby wpadali do ciebie na TikToka.
Że co? Ty, tam się mogę, mogę wejść na ciebie chyba, nie?
Daj mi minę. Kampus, daj mi minę.
Co tu się dzieje? Ej!
Dobrze.
Czekaj, czekaj, mam W H. Czekaj, mam W H, mam W H. Czekaj, konektora widzę. Jest konektor, konektor wszedł! Konektor ci idzie, konektor wyszedł. Ty, jest na midzie, na midzie jest. Na krześle, czekaj, zobacz mnie. Ty, nie wi-, nie, nie widzi mnie, czekaj.
Idą do ciebie, kurwa.
Nie widzi mnie, nie, nie widzi mnie, nie widzi mnie. Partnerem tego odcinka jest strona SkinCantor, czyli strona do sprzedawania skinów w C S G O. Na stronie masz natychmiastowe transakcje, czyli nie musisz czekać, aż ktoś od ciebie kupi skina. Masz wiele metod wypłaty, pieniądze docierają do ciebie od razu po zaakceptowaniu oferty. Wbijasz na stronę, zaznaczasz skiny, które chcesz sprzedać, wpisujesz kod vollite, który daje ci pięć procent bonusu. Wybierasz metodę płatności, potwierdzasz w aplikacji i kaska na kebabika ląduje na twoim koncie. Smacznego, a my lecimy do odcinka. Siema mordo, co tam ci? Ty, ta, plante, ta polandeka się pod wami nie ugina. <laughs> To jest twój pies?
Tak, to mój pies.
Tak, twój?
To jest głos.
A nie da się sprawdzić sajta z tego? Ty, da się, da się, to jest fire jest, fire!
A ty widzisz ich przez ścianę?
Patrz to, no ja widzę ich normalnie, patrz to!
Czekaj, rampa jest, rampa. Dwóch, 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 u góry, u góry.
Ty ich widzisz?
<laughs> Ty jest.
Cicho,
Ej, walić, bo podobno mamy nie bugować mapy.
Jak bugować?
Oni cię chcieli już kiknąć.
Kto mnie, kto buguje, e? Jakie bugowanie? Przecież ja się chłopie wywalam za zero.
Nie, nie buguj mapy, proszę cię.
Przecież to co ja robię?
Wiszenie w powietrzu.
Ale to lagi mam. No trzysta pingu mam, no sorry, no, no się laguje czasami, nie? Wiecie, jak to jest z moim internetem, kurde, wypisowie całe tutaj, chłopie. Ty, konektor wszedł. <laughs> Konektor idzie. Schody. Schody. Jest, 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 jest do prawej, czekaj. Schody, schody i na blisko. Yy, sandwich. <laughs> Ty, pa, szczurek. Biegniemy odtąd do tamtąd.
Ała, za dużo
I kto pierwszy, okej? Jak wygrasz, to ci daję skina za dwadzieścia złotych, dobra?
Okej.
Dobra. trzy, dwa, jeden.
Ja pierdzie-
No biegnij.
Tego.
Kurde, przegrałeś, ale z ciebie, no. Jest, jest, czekaj, widzę go, czekaj. Czekaj. O. Czekaj, pato. O, jest boxymit, idą, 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 idzie tu, idzie tu. Jest tu, jest tu, czekaj, czekaj, trzech i dwóch idzie, dwóch, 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 dwóch. Jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze dwóch, <laughs> jeszcze dwóch idzie. Patrz, jak tam siedzi skubany. Hopie, jak mnie ścina, nie? Ej, to ciebie też laguje, wiesz? To chyba serwer laguje, wiecie panowie?
Chyba tak.
Serwer, kurde, z ziemniaka jest. <laughs>
No no patrz, jak mnie laguje.
No kurde, mnie też właśnie, no nie wiem, o co chodzi, nie? Czekaj, czekaj, patrzę mi da.
O, jakie lagi macie, chłopaki.
Ty, coś mnie tutaj wyrzuciło. Ja ci na info mogę grać jak coś na rampie. Jest rampa, jest rampa, wyszedł rampa, Tetris, Tetris, Tetris. Masz na Tetrisie, drugi rampa, Tetris, rampa, schody, schody, schody.
Jesteś ten prawdziwy?
Nie.
Patrzę,
Ja patrzę T V. Chodź tu, maleńki. Czekaj, siedzę, siedzę, chłopie, nad nim. Pa. Cyk, pyk! Ratatata.
To tak tepa.
Locie, świat się zatrzymał. No kurde, no co to ma być? Ale będzie gangbang.
Kebab, kebab.
Witam, chciałby pan kupić jakiegoś może hot doga, coś tego typu? Mamy tutaj jakiegoś żubra, tyskie się też znajdzie. A nie, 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 pan bez mutacji, panu nie sprzedamy, no proszę pana.
O.
Tutaj monopolowy jest, to, to tak się bawić nie będziemy, proszę pana.
To pana nie zapraszamy.
Chyba, chyba, że jakieś bułeczki, bo bułeczki też mamy. Chce pan coś No a ile bułeczek?
Można bułki?
Oj, chyba pan już nie kupi tych bułeczek niestety.
Rosik. Wolę.
Co się dzieje? Czekaj, jest w konektorze, czekaj, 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 siema.
O.
Nie umie się bawić.
<laughs>
Jak ktoś w Lidl... Odrazisz mnie w apsach?
Okej. Będzie wchodził w dżunglę chyba. Tak, wszedł dżunglę, wszedł dżunglę, wszedł dżunglę, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie. Nice.
Patrz, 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 patrz. Brrr, dobra, widzę dżunglę, dżunglę wszedł, i dżunglę wszedł, dżungla jest, dwóch dżungla, dwóch dżungla. O, idzie C T, idzie C T, idzie C T. Elo? No chodź tu, no chodź, chodź.
Za bardzo się wczułeś w ostatni odcinek chyba.
Ja się czuję jak rosołek.
To trochę tłusto. To jest giga tłusty.
Rosółek jest dobry, chłopie, dobrze się czuje. Co ty w ogóle gadasz?
Nie no, rosół jest tłusty.
Tłusty? To, to, to wiesz co?
Nie kończ. Wiem, że chcesz mnie obrazić, nie kończ.
Słuchaj, tłusty, tłusty to jest chłopie czwartek.
Wiem, no wiem. Dobra, lecisz.
Dobra, poradnik jak wkurzyć admina. Wciskam jeden przycisk, cyk. I patrzcie, co mówi.
Jeszcze raz zbugujesz to.
O. <laughs> Co jest? Lampo, powiedz coś. Gościu gada tym językiem, chłopie, enchantowania z Minecrafta. <laughs> Pato.
O, jeszcze jeden pałac jest.
<laughs> Czarny kurczak na respie, nie, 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 nie. No i dobra, co opanowana.
Schody masz jeszcze.
O, spray control! O kurde, patrz to. Pa, pa. Siema, ła, ła. O, ta shit, jaki obrót trzysta sześćdziesiąt. U, dobra, patrz to. No co? O, dzień dobry, Miechu, co tu można kupić? To, to jest jakiś spożywczy? Czy o co tu chodzi? Co tu można wybierać? Kurde, ale tu jakieś otwarte, to to stary, co wy, dostawy nie macie jakiejś nowej, co to? Ja tu widziałem, czytałem na Google, to tu trzy gwiazdki na sklep ma, jak to, jak to się tutaj ma do towarów?
Normalnie to jest dostawa.
Do, no kurde, ale taka dostawa tutaj widzę, srajtaśmy tylko jest git, co to ma być? Ta srajtaśma to z jakiegoś jedwabiu jest, że takie gwiazdki tu są na Google, czy o co tu chodzi?